Ciach! Cześć, witajcie. Jesteśmy z wami znowu.
Czołem, majówkowo jeszcze.
Majówkowo jeszcze tak, taka przedłużona majówka trochę po naszej stronie, natomiast wiemy, że pewnie nie możecie się doczekać wideo recenzji nowego filmu w ramach cyklu Kino Bliskich Relacji, które już w niedzielę, 14 maja o godzinie 15, a będzie to film
A będzie to film Houria. Ci z Was, którzy byli na poprzednim seansie, albo ci z Was, którzy uważnie czytają nasze social media, być może zauważą, że początkowo planowaliśmy seans innego filmu, ale po długich, burzliwych dyskusjach zdecydowaliśmy się na Hourię. I mamy już w sobie takie dość silne przekonanie, że to była dobra decyzja, bo film rzeczywiście jest
ciekawy, wielowątkowy.
dobrym materiałem do dyskusji na temat relacji z samym sobą i z innymi ludźmi. Bo jest to film algierskiej reżyserki, film, którego głównymi bohaterkami są kobiety, chyba nie przesadzę, jeżeli tak powiem. Zresztą Houria to tytułowa bohaterka filmu, młoda kobieta, która jest tancerką, która w wyniku splotu różnych okoliczności, o których może nie będziemy dokładnie opowiadać, traci możliwość dalszego tańca w takiej formie, w jakiej dotychczas to robiła, i na dodatek traci mowę, czyli traci możliwość komunikowania się werbalnego z innymi ludźmi.
Dokładnie, a z mojej perspektywy to, co jest ważne i co ten film jakby mi dał, to po pierwsze taki rzut na rzeczywistość społeczeństwa i na złożoność jakby sytuacji, w której się znajduje społeczeństwo algierskie. I to jest na pewno taki wątek, który wypłynie po prostu i na pewno pogadamy o tym i w dyskusji, i w prelekcji do filmu, tak żeby wszystkich wprowadzić, bo ten background wydaje mi się, że jest istotny po prostu.
Tak, mi się bardzo kojarzy z grubą kreską Mazowieckiego.
Tak, ale to też pozwala po prostu lepiej zrozumieć film i to, co reżyserka chciała pokazać. To po pierwsze, a po drugie, z mojej perspektywy, szukając takiego jakby tła psychologicznego, no to jest to kwestia tego, jaką wartość może mieć dla nas w radzeniu sobie z różnymi trudnościami grupa wsparcia. No bo tutaj właśnie z taką grupą spotyka się Houria i na taką grupę trafia i dzięki takiej grupie chyba radzi sobie z tym, czego doświadczyła.
No tak, myślę, że ten film dość mocno pokazuje, jak ważne są relacje i że to one w dużej mierze nas regulują i że to poprzez bycie w relacji regulujemy swoje emocje, czyli od razu mi się skojarzyło z bliską relacją, to co zacząłeś opowiadać, o, ktoś postanowił właśnie wyjechać ze Szczyrku, z majówki.
Tak.
Jakby przepraszamy, że akurat teraz. Natomiast ja tak dodam od siebie, że dla mnie głównym wątkiem tego filmu jest jednak wątek traumy, tego jak trauma zapisuje się w ciele, Jak ona w tym ciele jest wręcz fizycznie obecna, ale też o tym, jak ciało, jak ruch pozwala do tej traumy dotrzeć, pozwala jakby wyrazić, wentylować emocje, które są trudne do zwerbalizowania, do jakiegoś takiego nazwania intelektualnego bardziej. No i tutaj ten taniec będzie miał taką uzdrawiającą moc i to na takich chyba kilku wymiarach co najmniej.
I to chyba tyle tak naprawdę na tytułem wstępu. Mamy nadzieję, że Was zachęciliśmy i zaintrygowaliśmy.
No i mi jeszcze jedna rzecz tak mi przychodzi do głowy, w ogóle też a propos majówki i bycia w klimacie majówki, że w tym filmie jest dużo energii, takiej energii typowo kobiecej, takiej, wiecie, dziewczyńskiej. Może to trudno <laughs> jakby załapać, jak jest się mężczyzną, prawda? Natomiast tak jak sobie ten film oglądałam, to sobie pomyślałam od razu o tym, że spotkałabym się z jakimiś dziewczynami, bym sobie z nimi po prostu pogadała, bo no dużo w tym filmie jest tutaj obrazu, światła, dźwięku i takiego fajnego dziewczęcego śmiechu.
No i wydaje mi się, że też nie zabraknie tego, może niekoniecznie tańca, ale przynajmniej fajnej dyskusji nie zabraknie na Kinie Bliskich Relacji, <laughs> kiedy będziemy, nie wiadomo, nigdy nie wiadomo, kiedy będziemy sobie opowiadać i oglądać ten film, nie, oglądać ten film, a potem o nim dyskutować.
<laughs> Planujesz jakąś choreografię <laughs> w Charlie? Mógłbyś się zobowiązać do tego publicznie. <laughs>
Także zapraszamy Was serdecznie. Bilety do nabycia w kasach Kina Charlie oraz oczywiście na stronie www.charlie.pl i zachęcamy Was do spotkania, do spędzenia z nami kilku przyjemnych godzin właśnie 14 maja o godzinie 15 Kino Charlie.
Tak jest. Do zobaczenia.
Do zobaczenia, trzymajcie się.
Cześć.
Cześć!